Witam Was bardzo serdecznie, moi drodzy. Zapraszam do wysłuchania kolejnego podcastu Feng Shui na co dzień. Dzisiaj przedstawię Wam aspekty na dzień 23 czerwca 2025 roku. Moi drodzy, poniedziałek. Dzisiejszy dzień w polskim kalendarzu to Dzień Ojca. Więc wszystkim ojcom, tatusiom wszystkiego dobrego. A jeśli chodzi o kalendarz Feng Shui, no cóż, moi drodzy, dzisiejszy dzień jest pod władaniem świni według chińskiego kalendarza i to właśnie świnka sponsoruje nam prognozę pogody. A jeśli chodzi o urzędnika, to swój urząd objął dzisiaj szósty urzędnik, a nazwa jego brzmi inicjować. Dzień dalej, jeśli chodzi o okres miesięczny, mamy we władaniu wodnego konia. I moi drodzy, zarówno według kalendarza solarnego, jak i lunarnego. Jeśli jesteśmy przy kalendarzu lunarnym, to zachęcam Was do zapoznania się z informacjami na temat pustego kursu Księżyca na miesiąc czerwiec, bo to bardzo ważna część składowa kalendarza lunarnego. Rok dalej we władaniu drewnianego węża. Wszystkie informacje na temat, słuchajcie, tych rocznych horoskopów dla wszystkich znaków chińskiego zodiaku i również losu szczęśliwej wędrującej gwiazdy ciągle są dostępne na kanale. Wszystko linkuję na dole w opisie. Rozwińcie opis, zapoznajcie się z nim. Zachęcam. Dzisiejszy dzień, moi drodzy, dzień szóstego urzędnika to czas inicjowania. Feng Shui dzisiaj zaleca nam podpisywanie ważnych umów, rozpoczynanie edukacji i kursów, inaugurację nowego biznesu, rozpoczynanie nowej pracy oraz projektów. Dzisiaj również jest to bardzo dobry dzień na zdobywanie władzy i uwaga, na rozpoczynanie remontu. Nie zaleca się przeprowadzki do nowego domu czy nowego mieszkania, a także do siedziby firmy i nie zaleca się dzisiaj rozpoczynania dalekich podróży. Dzisiejszy dzień będzie dobry dla osób urodzonych w znaku chińskiego tygrysa, królika, kozy i świni, neutralny dla szczura, smoka, konia i psa, a zły dla bawołu, węża, małpy i koguta. Dziękuję Wam bardzo serdecznie, moi drodzy. Zapraszam Was na kolejne spotkanie z Feng Shui.